Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na horoskop dla Koziorożca. Horoskop na kwiecień. Sprawdzamy, sprawdzimy sobie energetykę, co przyjdzie dobrego, co przyjdzie e, może do przepracowania. Zobaczymy Koziorożec i kwiecień. Co pojawi się dla Koziorożca na kwiecień? Już sobie będziemy sprawdzać. Jeszcze przetasuję te karty, bo przed chwilą nagrywałam Strzelca. I patrzymy. Już zaczynamy. Oj, piątka mieczy. Gorącz porażki. Walka, e, walka dla... Walka, gdzie nikt nie jest wygrany. Hmm? Ktoś was mo- może zranić. Ale zobaczymy jeszcze dalej. Manipulacja, kłamstwo. W negatywie macie maga. Dobra. Energia wspierająca. Piątka buław. Konflikty. Ale to będzie was wspierało, tak jakbyście mieli wyjść z tych konfliktów. Ale tutaj i tak będą konflikty. No. Mag to też są konflikty. To też są problemy w komunikacji, to są kłótnie, przerzucanie winy na siebie. Mag w negatywie oczywiście. Będzie ciężko. Dobra, patrzymy. Szóstka pentakli. Tu i tak będziecie, będziecie dbali o tą równowagę, harmonię. W negatywie co jeszcze mamy? Siódemka pentakli, zwłoka w czymś albo wyczekiwanie co dalej. Niecierpliwość, energia wspierająca. Rycerz mieczy. Dobra. Trudne. Trudna energia tutaj jest, ale okej, zobaczymy co dalej dla koziorożca. Dziewiątka pentakli. Hmm. Dobra, ja Wam powiem tak, możecie czekać na jakieś pieniądze. Pod spodem mamy królową mieczy. Ja sobie ją wyciągnę, bo ona tu chyba nam będzie nawet pasowała. Rycerz mieczy też jest, zobaczcie. Więc y, jeżeli jesteście w jakiejś relacji uczuciowej, no to może, może troszeczkę zagrzmieć między wami, możecie gdzieś tam y, walczyć między sobą, ale to też może być troszeczkę inaczej. Zaraz Wam przedstawię jak. Na pewno gdzieś tam na, na początku miesiąca możecie w jakiś sposób odczuć te kłótnie albo jakąś porażkę. Później może być już lepiej. Dobra. Jeszcze wezmę sobie kartę transformacji na środek i zobaczymy, co tam dla koziorożca przyjdzie w kwietniu.
Freedom, wolność. Dwa konie, yin-yang, czyli dążenie do tej harmonii, ale jeszcze sobie doczytam. Odłożę te karty i będziemy doczytywać, co tutaj jest dla koziorożca. Zacznijmy od tej energetyki. Tutaj piątka mieczy. No tutaj, no to faktycznie ktoś Was może zranić. Tutaj jest taka gorycz porażki, albo wy, wy kogoś możecie zranić. Też tak może być. Wejdziecie w jakąś bitwę, tylko pamiętajcie, w piątce mieczy nie ma tak naprawdę tego wygranego, bo każdy coś tutaj traci. Przy tym magu, no to, to już powiedziałam Wam, to są kłótnie, to są potyczki słowne, duże problemy w komunikacji, ale to też są kłamstwa i manipulacje. Również niewykorzystanie energii tutaj działania może być. Czyli macie wszystkie narzędzia do tego, aby coś tam zrobić w swoim świecie pozytywnego, zacząć gdzieś tam manifestować te swoje mm, pragnienia, a tutaj nie wykorzystujecie. Tutaj jeszcze wrócę do tej piątki mieczy, to też jest sabotażysta. To jest sabotażysta w głowie, czyli nasz ten umysł, nasz, nasze ego. Czyli dla koziorożca to ego może u Was królować w kwietniu. Możecie krytykować siebie w głowie, a również krytykować jakąś inną osobę, sabotować związek myślami, słowami. Bo jednak te słowa, popatrzcie, mag operuje słowem. On jest w negatywie, czyli uważajcie naprawdę na to, co wypowiadacie, jak się wyrażacie, jak komunikujecie się z innymi. Piątka, piątka buław, zobaczcie, jak ta karta wygląda. To są dwie osoby szarpiące się ze sobą. Ona jest w pozytywie, więc jeżeli jesteście w kłótniach, czyli jeżeli te kłótnie będą, to wy będziecie z tego wychodzić. E, tutaj ja bym jeszcze powiedziała, że tu możecie mieć jakiś konflikt wewnętrzny, który e, również rozwiążecie. E, w pozytywie piątka buław to jest, e, to jest powiązana tutaj z tą, z tym naszym rycerzem mieczy tutaj, który, który zawalczy o kobietę. Czyli jesteście kobietami, bo to jest tylko przesłanie tutaj dla kobiet. Ale jeżeli jest, jesteście mężczyznami, to wy będziecie walczyć o jakąś kobietę. O tą kobietę tutaj. Czyli tutaj może być jakaś walka o związek, walka o drugą osobę, czyli staranie się. O to tutaj chodzi. Czyli postaranie się o jakąś osobę. Jeżeli gdzieś tam faktycznie były, było jakieś zranienie, były jakieś potyczki słowne, kłamstwa, no to ktoś tu będzie się starał o was. Albo mężczyzna. Jeżeli jesteś mężczyzną, koziorożcem, no to będziesz się starał tutaj o kobietę. Może tak być.
To są, to są dla tych osób, które są w związku. Nie widzę tu na, żadnej nowej relacji, która by była, zresztą teraz by było ciężko nawet wejść w nową relację, to chyba tylko, tylko zdalnie. No dobra, tutaj piątka buław to też jest ambitne podejście gdzieś tam w pracy do tematu, gdzieś tam mm, uzyskanie może tego, co wy chcecie. Hmm. Rycerz buław, przepraszam was, rycerz mieczy w tym miejscu, oprócz tego, że to by, może być mężczyzna, który o was zawalczy, drogie kobiety, albo wy jesteście takimi mężczyznami, gdzie będziecie musieli zawalczyć o, o kobietę, to może to będzie oznaczało przekroczenie własnych barier i granic, które macie w sobie, które gdzieś tam w głowie sobie stworzyliście i mm, będziecie z jakiejś sytuacji, z jakichś ograniczeń wychodzić. Dobra, co tu jeszcze nam dalej się pokazuje? E, szóstka pentakli, ta energia główna, no to jest ta harmonia, kochani. To jest taka równowaga. E, czyli pomimo tego, że coś tam może się trudnego zadziać, to wy i tak gdzieś tam ten balans będziecie łapać. To też jest wspieranie kogoś, czyli albo to wy kogoś będziecie wspierać, czy finansowo, czy mentalnie, albo w drugą stronę, czyli ktoś was wesprze finansowo albo mentalnie. Yy, jeszcze inaczej, to yy, jeżeli czekacie na jakiś przelew, bo tutaj jest ta karta wyczekiwania, jeżeli czekacie na jakieś pieniądze, to yy, dziewiątka pentakli, która jest na końcu, i szóstka pentakli oznacza, że je otrzymacie tylko ze, ze zwłoką, czyli coś czekacie, czekacie, czekacie i nagle to po prostu przyjdzie. To jest coś takiego. Szóstka pentakli to jest również na maksa wykorzystanie e, możliwości, e, które, które wy dostajecie. Pomimo tam jakichś ograniczeń, e, pomimo tam, e, już Wam to tłumaczę, jak to jest. Wy dostajecie e, od życia jakąś, e, mm, jakiś tam zasób do wykorzystania w różny sposób i, e, i niektórzy po prostu z tego nie umieją nic zrobić, a ta szóstka pentakli właśnie oznacza, że e, z tego, co wy dostajecie, umiecie to w prawidłowy sposób wykorzystać, a nawet więcej coś z tego zrobić. Stąd by nam pasował tutaj ten rycerz mieczy, który, by, który oznacza właśnie przekraczanie tych własnych barier i ograniczeń. Być, być może dostrzeżecie w jakiejś sytuacji y, jakiś pozytyw, coś, z czego wy możecie tutaj y, skorzystać, wykorzystać w jakiś inny sposób niż zazwyczaj. Dobra, na samym końcu jest dziewiątka pentakli. Dziewiąta pentakli często mówi właśnie o przypływie pieniędzy, o spełnieniu w finansach. To nie jest ta karta obfitości już tej pełni, ale tutaj jakieś spełnienie w materii może być, albo spełnienie was samych, czyli wy zaczniecie się czuć, postawicie bardziej na siebie, na swój rozwój i będziecie gdzieś tam czuć się spełnieni. W negatywie to ja bym powiedziała, że, no, y, że będziecie tak jakby gotowi na miłość, macie już wszystko i nie macie tej miłości. To jest w negatywie, czyli może wam brakować tutaj drugiej osoby, jeżeli jesteście sami, albo na przykład związek gdzieś tam no troszeczkę się rozluźnia przez, przez jakieś kłótnie, awantury, no to, to tutaj możecie no, sami ze sobą czuć się dobrze, ale gdzieś te braki będą odczuwalne, że tego po prostu nie ma, tego jednego czynnika tutaj, czyli miłości. Dobra. Patrzymy dalej. Co wyrocznie? A, ten, tą jedną kartę miałam doczytać, czyli te, te dwa konie nam tutaj biegnące, Freedom. Co tam, jakie przesłanie? Uwolnij sw- swojego ducha. Tak, we, weź, weź swoje życie we własne ręce, czyli przejmij kontrolę nad swoim życiem. To jest ten mag. On jest w negatywie. On kontroluje, czyli to nie jest taka totalna kontrola, że każdy, każdą najmniejszą rzecz kontrolujecie. Tutaj chodzi o to, żeby faktycznie zająć się własnym życiem. Mag tak robi. On ma w sobie wszystkie narzędzia do przejęcia całkowitej władzy nad swoim życiem, projektowania życia takiego, jakiego chcecie. On jest w negatywie, czyli wy tego nie wykorzystujecie, a przesłaniem tej karty jest w końcu wzięcie za własne życie odpowiedzialność i działanie w tym kierunku, który wy tam chcecie uzyskać. Tak, ma, macie, macie, macie moc w sobie, by zmienić własne życie. Tak, zacznij słuchać swojej duszy i stań się wolny od emocjonalnych i psychicznych więzów, czyli u was faktycznie to, ma, to was może w jakieś, albo jakieś emocje, albo wasze ego będzie po prostu was, was więziło w kwietniu. Mhm. Stań się, mm, stań się, ale wy to, wy to i tak przejdziecie, bo popatrzcie, macie tego rycerza mieczy, to jest, a tutaj piszę, że żeby stać się nieograniczony, I dążyć go do tej wolności umysłowej, psychicznej, czyli nie dać się zniewolić własnemu umysłowi. Również to jest ten balans, to jest ta harmonia wewnętrzna, to jest ten balans energii żeńskiej i męskiej, znak yin-yang, biały koń, czarny koń, czyli energia męska i żeńska i sklepianie tego w całość. Ok, dobra. Patrzymy, co tutaj nam karty wyroczni podpowiedzą. Dla koziorożca w kwietniu. Trudne czytanko, nie powiem, że, że nie, ale dacie radę. Będziecie z tego wychodzić. Hmm. Karta protekcji, czyli mm, to jest takie poczucie, że jesteście chronieni przy, przez wszechświat. E, to jest też wyjście z własnych lęków, zmierzenie się z własnymi lękami i obawami i wyjście z tego. I poczucie takiego bezpieczeństwa. Koziorożec będzie, będzie dążył do tego, żeby sam w sobie czuć się bezpiecznie w kwietniu. Popatrzcie, macie kartę Fate, czyli tej, tej, tej wiary, zaufania, że tutaj no, będzie dobrze. Mhm, jest karta uleczenia, popatrzcie, Beauty, e, czyli będziecie uleczać się z jakiejś emocji, e, ale ta karta też mówi o tym, że tak jak postrzegasz świat, taki on przychodzi dla ciebie, czyli patrzcie na świat w takich pięknych barwach, w pięknych kolorach, dostrzegajcie piękno wszędzie, a takie wasze życie wtedy będzie wyglądało. Dobra, patrzymy dalej. Jest karta działania, później action. To jest też działanie, mak. Czyli równoważyć tę energię działania, czyli tą męską i żeńską, czyli tą odbierającą bodźce, tą intuicyjną, czyli tą poddającą się czasami. Ja nie mówię o poddaniu się, ale chodzi o to, by żeńska to jest ta energia niedziałania. Ona inaczej działa, ona inaczej funkcjonuje, o to tutaj chodzi. A tutaj trzeba chyba wykorzystać tą męską energię w działaniu, by zaczęło wasze życie się zmieniać. Dobra. Darkness, czyli gdzieś tam będziecie musieli powędrować do waszej podświadomości, do jakiejś waszej ciemnej strony i wyłonić to na zewnątrz, puścić to, co, to, co wam nie służy. Odejść od tego, co, co, co już jest stare, przebrzmiałe. Być może to też chodzi o to, byście coś robili w tajemnicy, byście nie zdradzali swojego działania innym, bo ktoś może przyjść i wam to zaburzyć. O czym też mówiła piątka mieczy, czyli uważajcie, jeżeli coś robicie, macie jakieś plany, cele i działacie ku temu, to nie opowiadajcie dookoła wszystkim o tym. Dobra, wyciągnę sobie jeszcze jedną kartę. Zaufaj. Jesteś w procesie, zaufaj, bo y, idą dla koziorożca zmiany E, wy się zmieniacie tak naprawdę. Koziorożce się, koziorożec będzie się zmieniał i tutaj potrzeba Wam zaufania. Zanim na nowo się narodzicie, potrzebujecie tego zaufania w ten proces, w to, co przychodzi. Dobra, patrzymy dalej. Z innej wyroczni sobie tu zajrzymy, co przyjdzie dla koziorożca w kwietniu. Radość, szczęście, świętowanie. Będzie dobrze. Popatrzcie, porządki pod spodem mamy. Czyli faktycznie oczyszczanie się z tego, co nie służy Wam. Z niskiej energii czasami, z jakiejś emocji. Być może chodzi o to, żebyście e, jakąś toksyczną osobę wyrzucili z własnego życia. I jest ta odmiana losu. Tu jest ta koniczynka czterolistna, to jest uśmiech losu, to jest, no to jest też szczęście, radość. To są jakieś miłe wydarzenia, optymistyczne wiadomości, ogólnie optymizm. Dobra, patrzymy dalej. Poszukiwanie własnego miejsca wśród ludzi. Być może, być może poczujecie bliskość do jakiejś osoby albo będzie zacieśnienie więzów w rodzinie. Lub tak, zmiany są, lub poczujecie się, poczujecie bliskość z osobą, z którą jesteście. To, co Wam mówiłam. Koziorożce są w energii zmian. Mhm. Zbratnia dusza. Czyli coś tutaj w związku na pewno, na pewno się zadzieje. Zmiany w relacji przyjdą, jeżeli jesteście w relacji. Dla osób, które są samotne, być może ktoś nowy się pojawi. Dobra. By the book. I zobaczymy, co ten by the book. Mhm. I korzystajcie z prawa przyciągania. To będzie to tutaj i, i popatrzcie, tutaj faktycznie, jeżeli zaczniecie korzystać z tej energii maga, czyli wykorzystywać ten potencjał, co macie w sobie i kreować w głowie życie, związek, albo nawet, bo to nawet nie chodzi tylko o związek, ale mm, dobra, już widzę, o co tu chodzi. Tu chodzi o to, byście zaczęli faktycznie wizualizować relację taką, jaką wy chcecie i ta relacja się pojawi. To może pojawić się troszeczkę później, bo tu są, tu była energia zwlekania, energia wyczekiwania, ale waszym zadaniem jest po prostu wykreować ją w głowie. Dobra, już jestem, musiałam oddelegować moje <laughs> dziecko do drugiego pokoju. No więc, moi drodzy, tak, tutaj ogólnie w, jeżeli jesteście w relacji, to szykują się zmiany na pozytywne. Jeżeli jesteście sami, no to te zmiany przyjdą również dla Was, czyli przyciągniecie swoją bratnią duszę, ale musicie korzystać z tej, z tego prawa przyciągania, czyli zacząć kreować w głowie Taki związek, jaki wy chcecie. Również to dotyczy, dotyczy innego aspektu waszego życia. No jeżeli chcecie mm, zmiany pracy na przykład, albo coś innego, to tutaj jest y, rada, by skorzystać z tego prawa przyciągania i to się pojawi. Jeżeli jesteście w trudnej relacji, to tutaj też z tego korzystajcie, z prawa przyciągania, czyli skupiacie się na tym, co wy pragniecie, a nie na tym, czego nie macie, albo na tych e, trudnych rzeczach. Dobra. Będę przechodziła sobie do rady na, na kwiecień dla koziorożca i, i kończymy. Zobaczymy, czy dostaniecie sprzymierzeńca, czy wyzwanie. Co to przyjdzie? Wyzwanie. Król Orłów jako wyzwanie, szeroka perspektywa, anielska pomoc. Nie dostrzegacie chyba w pełni e, jakiejś tam sytuacji, w której jesteście, ale zobaczymy, co jeszcze nam tutaj podpowie karta. Król Orłów wzywa, byś dostrzegł wyższy cel w zachodzących wydarzeniach. Nie wszystko ma się potoczyć tak, jak sobie tego życzysz. Jeżeli nie potrafisz ujrzeć czegoś w szerszej perspektywie, odsuń się na chwilę. Niech Król Orłów poszybuje w górę w twoim imieniu. Być może najwyższy czas, aby porozmawiać z osobą obiektywną, która potrafi zobaczyć coś z szerszej perspektywy, skąd ty tego nie widzisz. Pamiętaj tylko, że nawet wtedy, gdy rzeczy nie układają się po naszej myśli, zawsze jest możliwość zejścia z głównej trasy i pójścia boczną drogą. Takie macie przesłanie na kwiecień, drogie koziorożce. Pozdrawiam Was cieplutko, będę kończyła. Pa, pa.